Witajcie, chwała Bogu. Dobrze jest uwielbiać Boga. Cieszymy się, że możemy tutaj być dzisiaj z wami. Słuchajcie, to jest niesamowite wydarzenie, że Jezus Chrystus zmarł za nas i chciałbym powiedzieć wam parę słów o nas, kim jesteśmy. Jesteśmy ludźmi wierzącymi w Boga z różnych kościołów ewangelicznych. I chciałbym teraz, w tej chwili, was zachęcić. Chcielibyśmy się pomodlić o każdą osobę, która wyjdzie tutaj. Jeśli masz problem jakiś w swoim życiu, jeśli masz problem z alkoholem i nie boisz się zawołać do Boga, obiecuję, że z każdą osobą, która wyjdzie, pomodlimy się. Jeśli chcesz sprawdzić, wystawić Boga na próbę, to dzisiaj jest właściwy czas. Będziemy się modlić o każdą osobę, która wyjdzie. Słuchajcie, chcemy wam dzisiaj usłużyć. Kościół jest powołany do tego, żeby służyć innym ludziom. I my dziś chcemy wam w ten sposób usłużyć. Jeżeli chcesz poznać Jezusa Chrystusa, wyjdź, a pomodlimy się o ciebie. Zachęcam cię, nie bój się, to naprawdę nie boli, to nie jest straszne, my nie gryziemy. Ale obiecuję, że pomodlimy się o każdą osobę, która wyjdzie, która ma na tyle dużo odwagi, żeby wyjść. Jeśli masz problemy w małżeństwie, wyjdź, pomodlimy się o ciebie. Jeśli masz problemy z alkoholem, wyjdź, pomodlimy się o ciebie. Jeśli masz problemy jakiekolwiek inne ze zdrowiem, wyjdź, pomodlimy się o ciebie. Zachęcam was, słuchajcie. To naprawdę nie boli, to nie kosztuje. To jest tylko kwestia odwagi, a możesz przeżyć coś fantastycznego z Bogiem. Zachęcam, słuchajcie, każda osoba, która wyjdzie, o każdą osobę się pomodlimy. Szukamy pierwszego odważnego. Zachęcam was.
Ja będę to pierwsza.
Proszę bardzo.
Bardzo dobrze.
Pomódlcie się. Chcę wam przeczytać fragment ze Słowa Bożego. Z Ewangelii według świętego Mateusza z 11 rozdziału. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest miłe, a brzemię moje lekkie. Słuchajcie, zachęcam was. Zachęcam każdą osobę. Wyjdźcie tutaj, a będziemy się o was modlić. Niezależnie od tego, jaki masz problem. Czy twój problem jest poważny, czy on dotyczy zdrowia, czy może to jest jakaś błaha rzecz. Jeśli nie wyjdziesz, to nigdy się nie dowiesz, czy Bóg jest realny. Jeśli nie wyjdziesz, jeśli nie zdobędziesz się na odwagę, być może nigdy się nie dowiesz, czy Bóg jest w stanie odpowiedzieć na modlitwę. Bo wiara nie bierze się z powietrza, wiara bierze się z tego, czego doświadczamy w swoim życiu. Jeśli się modlimy do Boga, On odpowiada i w ten sposób buduje naszą wiarę. Dlatego zachęcam was dzisiaj, nie bójcie się. Przyjdźcie, zobaczcie, z każdą osobą się pomodlimy. To naprawdę nie boli. My nie gryziemy. Zachęcam was. Kwestia odwagi.
Zachęcam wszystkie osoby, naprawdę. O każdą osobę się pomodlimy indywidualnie, będziemy was błogosławić. Jeśli masz na tyle odwagi, przyjdź, a pomodlimy się o ciebie. Jesteśmy tutaj dziś, żeby wam usłużyć. Chcemy wam pomóc. To jest poważna rzecz. Jeśli chcesz poznać Boga, też wyjdź do przodu, a się pomodlimy o ciebie. Kościół jest po to, żeby pomagać ludziom. Kościół jest po to, żeby ludziom pomagać. Jeśli jesteś osobą, która potrzebuje pomocy, wyjdź teraz, a pomodlimy się o ciebie.
Duchu Święty,